Siema, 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 witajcie, z tej strony Burbonik. Witam was na moim kanale. Dzisiaj sobie będziemy kontynuowali jak co niektóre poranki. Sons of the Forest. Hej Katarzynka, witam cię, jak żyjesz? Tu muszę sobie, słuchajcie, przepętlować okulary. Przerwano połączenie live? O, Bułka, hej, witam cię, ale już wróciło do normy, widzę. Na chwilę urwało, ale już jest z powrotem internety. Jak żyjecie, co? Jak tam poranek? Kurwa, tam ktoś chodzi, się boję. Słuchajcie. Bo tu mi przyjdzie coś zaraz, zaraz do pracy. Okej, ja też zaraz do pracy. Jedna bramka Realu nie powinna być zaliczona. No weź, Bułka, nie gadaj, bo kurwa, jeżeli oglądałeś mecz, to ty powinieneś wiedzieć, że tam kurwa mogło być spokojnie z 4-2 czy 4-1, to tam nawet takich rzeczy mi tutaj proszę cię nie pisz. Równie dobrze karny na Winim też by mógł być. Dobra, idziemy w którą stronę, bo nie wiem w którą stronę, w tą chyba. Dobra, i walę mu. O, nic nie widać, nic nie widać, tak. Tu trzeba, dobra. Dobra, teraz go na cytrynę. Już nie żyje. Tu gdzieś jeszcze łażą. Dobra. Leczymy się szybko. Kurde to. Cyk. Dobra, na razie bułka. I koniec tematu. <laughs> Nie wiem, ja oglądałem mecz i oglądałem mecz z kibicem Barcelony. Kibic Barcelony sam wprost powiedział, że coś w tym meczu było nie tak. Barcelona kompletnie nic nie grała i naprawdę tam mogło się skończyć kurwa 4-1, 5-1 nawet. Piłka 5 razy w siatce była. Maciuś, dzięki za obserwację, siemanko Gorka.
A czekajcie, jeszcze sobie muszę czat z YouTube'a odpalić. Czekaj, ja nie mam czatu z YouTube'a odpalony. Co jest? O, już gdzie? O, hopla. No i już jest czat z YouTube'a. Dobra. Jak coś, Gorka, dzięki za gifta. O kurde, patrzcie tu. Dobra, pięknie. O kurde! Nie żyje, dobra. Kurde, no. Ja z nich nic nie wezmę. Tutaj tylko z tego wezmę, z tego większego, z tego. Niestety, ale tu jest głośno. Pracuję dzisiaj, pracuję, tylko że dopiero później idę do pracy. Jest mega głośno mi się wydaje, słuchajcie. Ja sobie lekko to ściszę. U was też jest tak głośno? Gierka? Czy mi się tylko tak wydaje dźwięki? Ja sobie lekko to kurde na 80 ogólno sobie tak skręcę. Ile mam godzin Sons of the Forest? Nie wiem, ale z ciekawości można zerknąć. 85. 85 godzin. Dobra, jest głośno. Ale dobra, teraz ściszyłem i dawajcie znać, czy jest lepiej, czy nie. Dobra, wiecie co? My musimy sobie tak założyć, kurde, pancerz na siebie. Pilsy sobie wziąć. Nie. <laughs> Dobra. Czy coś jeszcze powinniśmy? Coś się napić. Dawaj tu drina. Hopla. Cyk, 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 cyk. Dobra. Śmigamy. Siemanko Mati, siema, siema, jak tam żyjesz? I dzięki za serducho. Jest, patrzcie tu w tego. Dobra, ale ją zrobię to tak. Cyk. O kurde. O, jak podbieg. Dobra, dostał? Jest, dobra. Wysypał się śmieć. Dobrze. Dobra, co tu jeszcze jest? Pancerz, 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 dobra. Bierzemy tu, L. Właściwie jacy zamarznięci są w tych stalagnatach. Nie wiem, czy to stalag. I mi się sadzawką mnie zapaliły. Co ty gadasz i co w takiej sytuacji? Co w takiej sytuacji się robi, Mati? Nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma nic. Nie ma. Idziemy.
O, wow. Zrobimy klatki ustawione. Wyjście. Czekajcie. Okej, dobra. Muszę zmienić, dobra, jest, śmigam. O, są gówniaki. Jeb jednego. O kurde, skoczył na mnie. O. No wygnoję. Dobrze. Ale zabrały mi trochę życia. Ja się boję, że tu będzie coś jeszcze mocniejszego. Ej, ja łopaty nie mam. Czy to jest na pewno, kurde, jaskinia z łopatą, słuchajcie? Ja tu w ogóle nic stąd nie zebrałem. Patrzcie, my już stąd wychodzimy. Czy nie? O, patrzcie, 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 patrzcie. Mogę iść tu, dobra. Tutaj coś będzie. Tutaj coś będzie musiało być. Ja w to wierzę. No, dalej się nie zajara, szybko. Chcieliśmy powietrze, ale nie zdążyli się dobrze rozpalić. No bo to przez... Ale takie coś jest chyba przez to, że się komina chwilę nie czyściło, co nie? Dobra. Jest, pięknie, wszyscy dostali. Biorę, żarcie. Dobra. Coś tam się wije gdzieś. Dobra. Kurwa, w którą stronę? Do góry, w lewo idziemy. Otwórz, strzała, komputerek, weź go. Weźmiemy sobie płytkę. Płytkę Mario Brosa. I dół. Nie wiem, czy to w dobrą stronę poszedłem w ogóle. To się teraz zastanawiam. Bo tak, poszedłem w górę. Czekajcie, jakbym poszedł tam. Dobra, czekajcie, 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 czekajcie. Zeciula. Nie rodzicom może. To jest potrzebne. No to no, trzeba czyścić komin, trzeba akurat. Bo to może być przypał. Nie czyszcząc takiego komina. Tu jest co? Co to za miejscowa teraz? O, dobra, tu będzie... Nie. Tu nic nie ma. Okej. No dobra. Czyli tutaj nic nie było, dobra. Z tego co pamiętam, to jaskinia łopaty to ten pistolet liniowy.
Właśnie tu jest... Kurde, właśnie nie wiem, po co jest ta jaskinia. Dobra, ale idę teraz znowu z powrotem tu. Zaraz rozkminimy, bo właśnie nie jestem pewny, kurczę. Teraz... Ten jak spadł ze skałki, ty, e! Basta, kowboju. Teraz godzina 8 prawie. Dobra, do 9 możemy grać, tak? Do 9? No myślę, że do 9. Ciamka coś tu. O, albo to ja. Tu? Nie. O, kości. Czy. Coś mi tam ciamka, ale ja nie chcę się z tym bić, jeżeli nie muszę. Ale kości wezmę. Kości zawsze spoko. Jakby trzeba było kevlar zrobić, mamy taśmę? Nie mamy taśmy, więc jest dupa. No i dalej tam chodzą, no. Przecież to nie ma szans. Jeb mu w nogę. O cię chuj. Patrzcie, co on zrobił. Dobra, dostał. Dobra, jest. L, lampa, lampka, lampka, lampka. O kurwa. O kurwa, oczy debil mały. Się przestraszyłem. No. Dobra. Biorę to. Co tu się wydarzyło? Masz te strzały? Czekajcie, bo teraz to ja się pogubię, z której strony ja przyszedłem. Nie, stąd przyszedłem. Tu muszę iść chyba. Tak mi się... Tak, on po tych skałach skakał, okej. Czekajcie, kewa ubiorę. Mam jeszcze jednego, dobra. Tutaj nic nie ma. Strzały sobie wyciągnę z niego. Kurde, coś tłucze, ale nie wiem, co to jest. Pistolet. Dobra. Dobra, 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 dobra. Pistolet jest... Kurczę, pistolet jest ważniejszy, kurde, niż ten, niż łopata. Zarąbiście, myślałem, że to... Szczerze myślałem, że ja najpierw muszę mieć łopatę. Kurwa, ja myślałem, że sobie zbiorę tą szmatkę. To jest chyba specjalnie tak zostawione. Żeby się zabić na głupi... O kurwa! Wiecie co? Ja się z tym chyba... Tu po ścianach chodzi!
Dobra. Czy bardziej przyda takie, żebyś mógł bunkry otwierać? Teoretycznie tak, ale do budowy mi się tyrolka bardziej przyda. Okej. On se poszedł. Ale wraca debil. Wraca debil. Wiecie co? Ja czekam, aż on wyjdzie na ścianę i spierdalam. Ja się z nim nie biję nawet. Z niego nic nie będzie, to nie ma sensu. Musisz teraz umrzeć, jak coś, bo tam u góry powinieneś tyrolkę puścić i przelecieć. Nie? Czekajcie, patrzcie tu. Spierdalam. Szybko. Dobra. Patrzcie, dobrze to zrobiłem. Sikalafon. Nie goni mnie już, no. O kurwa, drugi. Ok. Na prędkości. Patrzcie tu, nie dogoni, to on się zanim się obróci, to już kurde, nas już nie będzie w jaskini. Patrzcie tu. <laughs> Dobra. Wyjście. I teraz trzeba, kurde, teraz trzeba z powrotem znaleźć miejsce, gdzie się kurde wybudowaliśmy, bo ja nie wiem gdzie. Dobra, o kurde, noc. Zarąbiliście. Nie ma tak w nocy wyjść ze jaskini. W środku nocy. Ciul wie, gdzie jestem. Wiecie, że my bazę mamy mega, ale to kurde naprawdę mega daleko? Przecież nasza kurwa baza. Czekajcie się tu kimnę, może się uda. Nie chcę po nocy łazić. Rozumiecie mnie chyba, co nie? Cyk. Weź tu rozłóż tą płachtę na byka. Pyk. Po pierwsze zapisz, bo nie wiem, co się wydarzy za chwilę. A po drugie śpimy. O! Zarąbiście! Dobra. Ej, ja chyba pójdę po pistolet, jak my już tutaj jesteśmy. Tak zrobimy. Idziemy po pistolet. Oby nas nic nie zaskoczyło. Dobra, wdupcymy sobie jagódki. Ile tych... 350 jagódek mamy, co nie? Hej, Gwiazdeczki, witam cię. No bo zacząłem. O, nie chce ci się do pracy? Mi też się nie chce do pracy, też bym wolał w domu zostać. No, ale niestety. Dzisiaj po pracy z Gosią uznaliśmy, że... Znaczy uznaliśmy, że od dzisiaj zdrowie się odżywiamy. Wracamy normalnie dalej, regularnie na siłkę teoretycznie. Kolejne podejście, żeby to zrobić. Kurde, mam nadzieję, że się uda. Już tej pracy jest naprawdę coraz mniej, więc trzymam kciuki. <laughs> Trzymam kciuki za siebie i za Gosię, żeby się to udało. Wrócić do reguły. O! Oj, tu szopie! Ale dostał cięcie, ty! Dobrze. Siemanko, Rafał. Witam cię. Dobra, trofeum nie trzeba. Lecę dalej.
Przez krzoki. O kurde, jakbyśmy ich trafili na jakąś ich osadę. Nie byłbym wcale jakiś taki bardzo zły. Tak naprawdę. Ale bym sobie ich zaatakował, wiecie? Bym się z nimi trochę popizgał. Rafał, dzięki za obserwację. Ej, live'a wam nie zacina, co nie? Sobol siemano. Właśnie troszkę u mnie. Mniej roboty i mam 2 tygodnie wolnego. No chciałbym, żeby tak u mnie też było teraz. <laughs> Ale ja za chwilę będę miał dużo wolnego, słuchajcie, więc Sobol, dzięki za gifta. Nie zacina, czy zacina wam stream? Nie, spadki klatek, nie mam nic. Jakby wszystko chyba git powinno być, co nie? Troszkę ścina. Okej. A ja widzę chyba przy takich ruchach na przykład zacina, co nie? Zacina, okej. Dobra, wiecie co zrobimy? Tutaj sobie spróbuję to ogarnąć do 15 tysięcy. Zastosuj, okej. Kurczę, czego tak może być? Dajcie mi jeszcze sekundę, jedną rzecz zrobię. Jedną rzecz chcę sobie ogarnąć. O, Kazik, cześć Kazik. Nie to, a to. Monitorowanie. Temperatura GPU jest gitara. CPU też jest... Kurde, wszystko jest gitara, to ja nie wiem, o co tu chodzi. Dalej ścina. Co go boli? A, ja wiem, czego go może ścinać. Czekajcie. Informacja o transmisji live. 8000, no chyba, że to jest przez to. Wiecie co? Ja wam odpalę live'a jeszcze raz. Ja wam odpalę live'a jeszcze raz i zobaczymy, nie powinno ścinać. Dobra. Dobrze.
Priorytet jakości. Potwierdź. 60 klatek na sekundę, 6400, Nvidia, edytuj, tylko ja bym sobie chciał kodeka. Tego o, dobra. Pyk. O. Okej. I teoretycznie powinno... Kurwa, powinno śmigać, ale zacina widzę momentami. O co tu chodzi? Może coś z tego YouTube'a? Nie wiem. Dobra. O, Kelvin, cześć! Tego nie wysadzamy, bo tu wybuchniemy. I znów. Cyk, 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 cyk. Hop, hop. Wybieramy wszystko, co się tylko da. Okej. Cześć, Kaziczek. Co tu robisz? Dobra. Tu już nic więcej. To Kelvin, ja się przestraszyłem przez chwilę. <clears throat> Hop. Dobra. Coś tu w dół. Lecimy po pistolet, może się uda. Bez problemów, kurde, go podnieść dzisiaj. Kurwa, ja wiem, czego tego live'a może zacinać. Ty kurwa, może tego live'a zacinać w ogóle przez jebanego Windowsa 11. Ja go muszę chyba cofnąć w ogóle do Windowsa 10. Windowsa dzisiaj nie miałem takiej kurwa nigdy problemu. Ja widzę, jak to się zacina. No. Cofamy do Windowsa 10, słuchajcie, jak jest tylko taka możliwość. Swoje ustawienia, bo to jest masakra. No, ja widzę to. Dobra, słuchajcie, musimy live'a w takim razie odłożyć. Ja muszę sobie to cofnąć do... Muszę sobie cofnąć Windowsa do... Pan Sklejka, tak, powrót, ale niestety jest sytuacja taka, że zrobiłem sobie aktualizację do Windowsa 11, myślałem, że jest super, ale ja widzę, że po prostu kurwa obraz się potrafi zacinać jebany, co nie? Przy Windowsie 11, więc tutaj trzeba sobie to ogarnąć. No niestety, muszę sobie przywrócić system do dziesiątki. Dobra, zapraszam was na wieczornego streama, hej!